Witam Was bardzo serdecznie w 31. etapie Zagrajmy w Rune Dwarven Mountain Lair at Nordri. Aha. Wyskoczył, kurwa. Goblin myślał, że coś mi zrobi. Tu się otworzy, też się nie otworzy. A jednak. <laughs> A to tylko dwie runy i miód. Nic więcej. Już po Ishaka, Ishaka. Ronaldo. Tu jest przejście. O ty sukinsynu. A to oni z tarczami krasnoludzkimi są. Widzisz. Widzicie. Tam są jaszczurki. No i co? Za dołem w ten. Aha. Dopiero się teraz tworzy tak powoli. A to trzeba se wskoczyć, bo to się do końca nie wysunie. Mhm. Dźwignia już nie działa. Aha, tu będą teraz wyskakiwać z tych dziur chyba? Nie. Z tych chyba będą wyskakiwać. Julu. O ty skurwysynu. Popatrz, jaki kurwa jebaniec pierdolony, no. Rzucił we mnie młotem i zobacz, jak zdjął życia. Sporo. Aż dwie jaszczurki musiałem zjeść.
Yeah. Aż mi grę zlagowało. Ty. <laughs> Albo w to mamy wejść, gdzie jest lina, albo w tamten wejść. Obojętnie. Czy w sumie chyba nie jest obojętne. Tu są te posągi jakieś. Może młot trzeba wziąć, żeby to rozwalić? No właśnie. Dziwne. Tamto mogłem rozwalić, a to nie mogłem rozwalić młotem. A tu jest ślepa droga, w ogóle tędy nie ma przejścia. Czyli zły żeśmy wybrali ten. Nie tędy. No ale w sumie żeśmy sprawdzili. Tędy trzeba było iść. Coś się rozwaliło. O, goblin skoczył. A, wypuszczenie goblinów, niech się porają z krasnoludami chyba. Ty. Tak, krasnoludy im nic nie zrobią, bo oni są ich niewolnikami, ale niewolnicy się zbuntowali i pozabijali swoich panów. A ja dobiję resztę.
<laughs> A ja porozbijam resztę. <laughs> Tu jest też jakaś dźwignia. Tu chyba coś otwiera, ale nie wiem co. A, przejście. Mhm. Coś się tam rozwaliło, ale... Zobaczę tutaj te, nic nie ma. Runa moc. Julu. Kurde, zaskoczył mnie głupi krasnolud z tyłu. Nie wiem skąd on się wziął. Nikogo przecież nie było. Jest tu jakaś jaszczurka? Jest. Dobra, idziemy dalej. Podobna jaskinia jak w pierwszym rozdziale. No właśnie. O kurde, jaki krab wielki. Aha, bo tu spotkamy mechanicznych krasnoludów. No tak, bo przecież oni słyną z mechaniki, prawda? Z różnych takich mechanizmów. I to najlepiej ich młotem walić. Tylko jeszcze chyba nie tutaj. Nie, jest już pierwszy przeciwnik mechaniczny. Młotem ich najlepiej. Uważaj, bo ci pozacinają takimi ostrzami, to się obracają. Już zginął. Przyłożyłem mu raz, dwa razy młotem i po nim. Stąd wylazł. Aha. Aż dymi.
Widzicie, jaki zajebisty dym? Haha. Tylko gdzie teraz dalej? Zniknął już całkiem. O, jest, otworzyło się przejście. Gdzie on uciekł, ten głupi goblin? A, tam pracują. No, pozacinali tych goblinów. <laughs> Rozwalił jednego. O, drugi drugiego. O, zobaczyli mnie. A, wszystkich zaciąłem, jeszcze rage'a dostałem. Super. To zaraz tam wejdziemy, ale jeszcze tu zobaczę. Nie, tu jest za wąskie przejście, żeby tam wleźć. To tutaj, tędy. O, też się potrafią zamrozić. Tak jak wojownicy wikingowi. Dobra, teraz toporkiem będziemy walić. Bloodlust, no. A tu więcej nic nie ma. A, jest jakaś płyta naciskowa. Jedna i druga. Aha, z wody wyszli. O, raz, ciach i po krasnoludzie. <laughs> Tylko ja chcę stąd wyjść. <laughs> Wypuśćcie mnie stąd. Tu ciemno, nic nie widać.
A, stąd było wyjście. A, tu taka podobna jaskinia jak w pierwszym rozdziale z tymi językami. Że to miałem trudności z przejściem tego gówna. Czekaj, ta chyba wajcha przestawiała. Nie, ta winda nie zjeżdża. Ona coś innego otwiera, tylko nie wiem co. Aha, kratę otworzyła z goblinami. Aha, jest. Bi, bi. <laughs> Aj, nie zdążyłem wejść. Ale ona chyba będzie zjeżdżać i wjeżdżać, no właśnie. To ja se wskoczę. Ach, aż się zatrzęsło. Sieroty obrzygane. O, shit. Ale mnie rozciechało. Dobra, dojdę z wami do tamtego miejsca, jak wznowię nagrywanie. Dobra, jestem z wami z powrotem, <laughs> nareszcie. To już sobie zapiszę quick save'em. O, to mnie zgniotło, o. To, co właśnie przed chwilą spadło. Nawet będąc pod postacią Bloodlust, to i tak jestem wrażliwy na te właśnie. A dalsze przejście to jest tutaj. No, gong się wysunął. I trzeba pewnie będzie przeskoczyć. Ale nie od tej strony.
Na dół. No nie, byłem tutaj. Znajome przecież miejsce. Co jest? Jeszcze raz. O, znowu spadł głaz. Kurde, to dziwne to jest. A może jednak faktycznie tam na dół trzeba zejść? Nie, no przecież tu łaziłem. Byłem tu przecież. To był ten robot mechaniczny. Nie wiem, skąd ten goblin się tu wziął? No to mi to nic nie da, jak tu wejdę. Dobra, jak coś znajdę, to do was wrócę. Jestem z wami z powrotem. Głupi jestem, wystarczyło normalnie wskoczyć z tamtego metalowego podestu. No ja pierdolę. <laughs> I zadoń w gong. Szlag by to trafił. Przestawiłem dźwignię, no i co? A, bomby. Jest coś do odrestaurowania życia? Jest, miód. Albo mięcho. Zeżarliśmy mięcha. Nie lubię tego gówna, co się obraca.
No, tu na szczęście jest jaszczurka. Pierdolone. A co tam jest na dole w ogóle? Nie wiem nawet, co tam jest. Tam chyba byłem. O, poukrywane są o w tych dziurach, o. Teraz dopiero widzę. Cholera jasna wasza. A, czyli tu mamy teraz zeskoczyć. A, i pozabijać te gobliny, które napędzają ten wielki piec. I to się wszystko zatrzyma i wybuchnie. No właśnie. Szlag trafi to wszystko. Tą całą maszynerię. Długi etap, bardzo długi. Teraz trzeba wejść na górę. Znaczy to nie wybuchnie, tylko zostanie rozpierdzielone. Tylko że po co tutaj na górę włazić, jak tu nic nie ma? Pozornie nic nie ma. No, to tu się włazi. Ten ogień. Nie w ogień, tylko trzeba poczekać, aż on zgaśnie. No Jezu, znowu to. Nie lubię tego gówna.
O, goblin. Będzie z tym walczył, widzicie? Ha. No, teraz będzie skakanie po tych platformach. Co, skoczycie za mną? Ciekawe skąd oni się tam pojawili, jak ja stamtąd zeskoczyłem i nikogo nie było. Pojebane to. O, oczywiście spadłem. Nie. No, tam ci teraz kurde skoczyli. Nie skoczą tamci. Dobra, chuj wam w dupę. A, nie wiem, czy oni tam skoczyli, nie ma ich. O, widzieliście, co się stało? Przed chwilą? Przesuwał się normalnie na rękach. Sam. Jakiś Bóg. Skoczy on, czy nie skoczy? O, spadł. <laughs> Ja pierdolę. No, tu chyba będzie koniec poziomu wreszcie. No, bardzo długi był poziom.